W jednym z mieleckich mieszkań rozegrał się dramat, który po raz kolejny unaocznia, jak cienka bywa granica między pozornym spokojem domowego ogniska a realnym zagrożeniem dla najmłodszych. Wszystko zaczęło się od zgłoszenia, jakie wpłynęło do miejscowej policji za pośrednictwem pracownika Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Zaniepokojony urzędnik poinformował, że w jednym z mieszkań przebywa kobieta, która znajdując się pod wyraźnym wpływem alkoholu, sprawuje opiekę nad czworgiem swoich dzieci. Najmłodsze z nich miało zaledwie 4 miesiące, ledwo co zaczęło poznawać świat, a już zostało wystawione na poważne ryzyko. Policjanci natychmiast udali się pod wskazany adres, a to, co zastali na miejscu, potwierdziło najgorsze przypuszczenia. Kobieta mająca 35 lat nie tylko nie była w stanie racjonalnie ocenić sytuacji, ale również w jej organizmie wykryto ponad 2 promile alkoholu. W takiej kondycji trudno mówić o jakiejkolwiek odpowiedzialności, nie mówiąc już o zapewnieniu bezpieczeństwa kilkumiesięcznemu niemowlęciu oraz starszym dzieciom, które miały 4, 6 i 13 lat. To nie była jedynie chwila słabości, to był sygnał alarmowy. Dzieci, wystraszone i zagubione, trafiły pod opiekę pogotowia opiekuńczego. Funkcjonariusze, zgodnie z obowiązującymi procedurami, zabezpieczyli nieletnich i dopilnowali, aby nic im się nie stało. Następnie całą dokumentację, łącznie z raportem z interwencji i wynikami badania alkomatem, przekazali do sądu rodzinnego w Mielcu. To właśnie ten organ zdecyduje o przyszłości rodzeństwa, czy powrócą do matki, gdy ta podejmie się terapii i udowodni, że potrafi się nimi zaopiekować, czy może trafią do rodziny zastępczej lub innej formy opieki. Sprawa ta jest przykrą, ale bardzo ważną przestrogą. Pokazuje, jak istotna jest czujność otoczenia, sąsiadów, pracowników instytucji pomocowych, ale także zwykłych przechodniów. Czasami jedno zgłoszenie może uratować życie lub zdrowie dziecka, które nie ma możliwości samo poprosić o pomoc. Alkohol, choć powszechnie dostępny, w połączeniu z obowiązkami rodzicielskimi staje się mieszanką wybuchową. Przypomina o tym także rzeczniczka miejscowej komendy, podkomisarz Bernadetta Krawczyk, apelując do wszystkich, by w podobnych przypadkach nie czekali na cud, tylko działali, zgłaszali niepokojące sytuacje odpowiednim służbom. W tle tej historii pozostaje jeszcze wiele pytań. Co doprowadziło kobietę do takiego stanu? Czy miała wcześniej problemy z alkoholem? Czy była sama w walce z codziennością? Być może była ofiarą własnych słabości, zaniedbań otoczenia lub braku wsparcia. Ale jedno jest pewne, dzieci nie mogą być ofiarami cudzych wyborów. Ich bezpieczeństwo musi być zawsze na pierwszym miejscu.